Będziemy dzisiaj niszczyć telefon mojej siostry.
Telefon się zbił. Mój!
Tłumacz się teraz.
Co ty robisz?
Ona traktuje ten telefon lepiej ode mnie, naprawdę.
To jest nienormalne!
Hejołka wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. I ten filmik nagrywam dość późno, dwudziesta druga dwadzieścia, ale dzisiaj wieczorkiem właśnie przyszła mi ta paczka. Jak widzicie, wygląda dość, dość, dość nietypowo. Jak była zamknięta, to naprawdę wygląda dziwnie, ale kreatywnie, nie powiem, że nie. A w niej, moi drodzy, znajdują się case'y z firmy mobilfox. Są to case'y mega odporne na upadki. Gdy mamy telefon w tym case'ie, nawet jak zrzucimy go z trzech i pół metra, to nic nie powinno się z nim stać. Dostałam testowy telefon z firmy mobilfox. Jest to ogólnie oryginalny iPhone jedenaście Pro, mogę Wam dokładnie pokazać. Proszę bardzo, tak oto wygląda. Tutaj jest przód, normalnie wszystko działa, aparat działa, wszystko działa, działa. Proszę bardzo. No jak zwykły telefon, nie? Generalnie jest to po prostu oryginalny telefon, który mam możliwość dodać do tego filmu i mam możliwość zrobić z tym telefonem pranka. Moja siostra ma iPhone'a siedem, więc musiałam na stronie mobilfox zaprojektować obudowę identyczną jak ma moja siostra, żeby po prostu ona się nie skapnęła, gdy będziemy chcieli wyrzucić jej ten telefon i zniszczyć, bo właśnie na tym polega ten prank, że będziemy dzisiaj niszczyć telefon mojej siostry. Zrobimy coś takiego, że wejdę do niej do pokoju, będę na nią mega zła, wkurzę się, zabiorę jej ten telefon i wywalę przez balkon. Z balkonu do ziemi u mnie mniej więcej jest sześć metrów. Tata kamerzysta, co sądzisz? Tata kamerzysta mnie kryje, żeby nie wydało się, że <laughs> planuję takiego pranka, prawda, tato kamerzyście? Potwierdzasz? Tata potwierdza. <laughs> Moja siostra ma taką samą obudowę, tylko że z innej firmy. Mam nadzieję, że będzie ją miała akurat na telefonie, byłaby spoko, bo wtedy wiecie, no zabiorę i ona nie będzie patrzyła na to, jaki to jest model telefonu, tylko bardziej zwróci uwagę na to, jaka, jaki to jest case. No to jest logiczne, że ten kolor jednak bardziej rzuca się w oczy, zwłaszcza że to jest krówka i taki dość nietypowy. W czwartek, dwudziestego szóstego listopada, czyli dzisiaj od godziny osiemnastej zaczynają się wielkie promocje z rabatem minus pięćdziesiąt procent, więc to jest bardzo duży rabat właśnie z okazji tego Black Friday. Właśnie na tej stronie mobilfox możecie znaleźć tam genialne obudowy, albo nawet sami je zaprojektować. Jak na przykład ja zrobiłam z tą krówką. I mam jeszcze dwa case'y dla mojej siostry, które dam jej pod koniec filmu jako taki prezent. Teraz jak zamówicie case'y na mobilfox, to przyjdą wam w takim ślicznym, świątecznym opakowaniu, więc jest to po prostu genialny pomysł na prezent. Ja wam mogę tutaj nawet pokazać. Na przykład taki case'ik. Do każdego z case'ów dostajecie w opakowaniu od razu szkło hartowane, także to jest super, że mam taką stuprocentową pewność, że nic się wam z tym telefonem nie stanie. Mam przykład obudowy, która jest super na święta jako prezent. Akurat teraz zbliżają się Mikołajki i święta i myślę nawet, że komuś tą obudowę sprezentuję. Jeżeli zastanawiacie się, jak są stworzone te obudowy, że telefon nie ma możliwości się jakby w niej zbić, no to jak zobaczycie w środku jest taki czerwony materiał, który nazywa się materiałem DropX i dzięki niemu w momencie, gdy telefon spadnie nam na jakąś stronę, na przykład na bok, to cały ten ciężar rozkłada się na równo przez cały telefon i dzięki temu też nie mamy żadnych zarysowań. Teraz jest też nowy pierścień aparatu Full Shock, który nadal świeci w ciemności. I mobilfox też stworzyło case nie tylko na iPhony, a wcześniej było tylko na iPhony, teraz jest jeszcze na Samsungi i na Huawei. Koniecznie obczajcie, bo może akurat na wasz telefon któryś z case'ów będzie dobry. Telefon jest mega fajnie zrobiony, ponieważ tył jest matowy, dzięki czemu się nie brudzi, nie palcuje. W dodatku też fajnie się tak trzyma go w dłoni, tak mamy pewność, że to nie spadnie. A właśnie, gdy coś by wam się tutaj zarysowało w tym case'ie, coś by wam się tutaj ubrudziło, odkształciło, to zawsze możecie to zwrócić na gwarancję, bo na te case'y jest dożywotnia gwarancja i jest też nowa kolekcja, także możecie też obczaić. A promocja, tak jak mówię, jest z rabatem minus pięćdziesiąt procent, więc to jest bardzo duży rabat właśnie z okazji tego Black Friday. Będziecie mieli czas od osiemnastej do północy, także no czasu jest trochę mało, no a promocje duże. Dobra, lecimy sprawdzić. Aż mi się aparat włączył z wrażenia, ale case jak widać cały. Jeszcze tutaj wam cofnę, możemy też zobaczyć z tyłu. Case cały. To nie chodzi nawet o case'a, tylko o telefon, ale case też cały. Proszę bardzo. No ja jestem w szoku, że te case'y wytrzymują coś takiego, naprawdę możemy jeszcze raz spróbować. Ja się bardziej boję o płytki niż o ten telefon, bo wiem, że on i tak się nie zbije.
Ja też.
<laughs> Uwaga. Ja jestem naprawdę w szoku, że to tak działa. No fajne, fajne case'y. Jestem ciekawa, czy jak zrzucimy z balkonu, to, to czy się zbije. Muszę celować w chodnik, a nie w trawę. Zobaczymy, zobaczymy, ale myślę, że takiej reakcja będzie mocna, bo jej telefon to jak prawa ręka. Totalnie. Ona traktuje ten telefon jak... Ona traktuje ten telefon lepiej ode mnie, naprawdę. Ten prank zrobię jutro rano, bo ona teraz śpi, dlatego też nagrywam teraz ten fragment filmu. Inaczej nie miałabym możliwości, bo tej skrzyni nigdzie nie wyniosę, bo jest po prostu potężna. Też nie mogłam jej przynieść do pokoju, bo ona by to zauważyła i dlatego robię to jak śpi. No i rano rozpocznie się prank na niej. Jaka golden hour. Mm-hmm. Bardzo ładnie. <laughs> Moja siostra poszła teraz do toalety. Nie wiem, czy ona się kąpie, czy co ona robi, ale to powinny. Teraz szybko pójdę ustawić aparat. Czekajcie. Do jej pokoju. Ona obok siebie pokoju, więc to nie jest jakieś ciężkie. O Boże, jaki on ma tutaj syf. Ja pierdzielę, nie chcę chyba tego pokazywać. Będzie na mnie jeszcze zła, że ja to na filmie pokazałam, jak już obejrzę ten film. Jezu, nie mogę tak głośno gadać. Patrzcie, tutaj w ogóle jest cała zastawa z Martyny zabawkami, ale może gdzieś tutaj? Dobra, to był mój tata. Może tak tu? Co myślicie? Tylko tu jest słabe światło. Może nie zauważy, że jej zapaliłam i zakryję to czymś. Zakryję to tak i schowam podgląd. Ten aparat będzie wyglądał w miarę naturalnie, bo tu jest tak dużo rzeczy na tej szafce, że nawet myślę, że się nie skapnie. Kurde, no nie wiem, czy się skapnie. W sumie trochę to widać. Myślę, że to będzie w porządku ustawienie. Czemu ten globus ma jakąś bransoletę na sobie? Wytyfy. Chce mi ktoś to wytłumaczyć? Mamy mały problem, ponieważ moja siostra ma dosłownie identyczną obudowę na swój telefon. Tutaj jest jej telefon, tylko że właśnie ja nie wiem, gdzie ta obudowa jest. Ja przeszukałam te szafki i nigdzie za cholerę nie mogę jej znaleźć. Więc liczę na to, że się nie skapnie i moja siostra nie ma z tej firmy, tylko ma z jakiejś takiej słabszej, gdzie faktycznie ta szybka może się zbić, więc yy, no jakby ten telefon jest tutaj lepszy, więc mam nadzieję, że się mimo wszystko nic z nim nie stanie, bo trochę szkoda. No i tu jest ten jej telefon i po prostu zrobimy tak, że ten telefon będzie leżał tu. Ja będę się tutaj z nią kłócić o coś, zrobimy jakąś taką awanturę. Wykażę się moim aktorstwem, bardzo dobrym jakże. Tutaj podejdę, będę miała ten telefon w kieszeni i w momencie, gdy się na nią mocno zdenerwuję, Biorę jej telefon i powiem, że już mam dosyć. Biorę ten telefon, idę tutaj, tylko że właśnie ona musi siedzieć bardziej wsunięta, bo inaczej nie, nie przemieszczę się tutaj. Otwieram balkon i rzucam ten telefon. Oczywiście w trakcie jeszcze przemienię szybko te telefony, żeby potem nie było przypału. I potem pewnie Martyna będzie zła i w ogóle zbiegnie na dół. Będziemy sprawdzać, czy ten telefon jest cały i tak dalej. Potem się skapnie, że to nie jest jej telefon. Potem przejdziemy do testu i będziemy testować ten telefon, czy z jakiejś innych wysokości w tym case'ie. Nie przedłużam, bo ona zaraz wraca. Lecimy z tym koksem, ho, ho. Dobra, wyszłam na balkon, jest wciul zimno. Ogólnie tu jest mój balkon, tu jest balkon Martyny i właśnie ja będę chciała z balkonu Martyny zrzucić ten telefon na dół i sobie ustawię jeszcze tutaj aparat, żeby zobaczyć jej reakcję z bliska, bo jak wiecie, już wyjdę na balkon, a telefon będzie stał na biurku, to nie będę widziała jej reakcji, dlatego tutaj ustawiam jeszcze aparat. Muszę w miarę szybko to rozegrać, bo ten aparat, żeby nie spadł po prostu.
Twenty minutes later.
O, hej Amelcecz. Co tam sobie porabiasz? No w ogóle wiesz, że wyszła nowa seria laleczek LOL Oh My God? Y, masz już? Ale jaką tą? Mm, bo ja chcę sobie kupić tą e, Kitty K. Ale ładna. Ale fajna, no serio fajna. Dobra, a przyszła.
Tłumacz się teraz. Tłumacz się teraz.
O co ci chodzi?
Co zrobiłaś?
No, nic.
Co zrobiłaś?
Nic.
Proszę się tłumaczyć.
Nic nie zrobiłam.
Zrobiłaś.
Co ja zrobiłam?
Pomyśl, co zniknęło z mojego biurka? Co tam leżało? Czy przypadkiem to nie były chipsy fromage?
Ja nie lubię fromage.
Tak, nie lubisz fromage, jasne. A kto mi to zabrał w takim razie? Nie ma nikogo w domu, jest tylko tata, który siedzi na dole i ty.
No.
I co niby tata zabrał? Puknij się w głowę, dlaczego ty mi zawsze wszystko zabierasz? A to ci żelki mi zabierasz, a to chipsy, a to jakieś gumy. Nawet kurde nie potrafisz się podzielić, tylko wymagasz ode mnie.
Czemu krzyczysz?
Wyjmij te słuchawki i zostaw ten telefon i wszystko.
No, co ty robisz?
Zachowujesz się po prostu beznadziejnie, serio, Martyna. Aha, i nic sobie z tego nie robisz. Może, wiesz co?
No kurde, jak chipsy sobie leżały, to, to, to jest, ja mam jakieś, jak, jak, musisz mi jakoś bronić, że ja nie mogę wziąć tych chipsów. Jak sobie leżały, to mogę.
No bo to są moje chipsy!
A skąd ja mogłam to wiedzieć?
Ja je sobie kupiłam, ja po nie poszłam do sklepu, ja miałam na nie ochotę, a ty w tym momencie mi je zabrałaś.
A skąd? A skąd ja mogłam wiedzieć, że to są twoje chipsy?
Poleżało u mnie w pokoju na moim biurku, kupione za moje pieniądze.
A, a co, a co jeśli może to były moje chipsy, które ja tam sobie położyłam?
Nie! Bo przed chwilą byłam w sklepie i dobrze widziałaś, że ja sama te chipsy kupiłam. Nie, po prostu te... z tobą rozmawiasz tak jak z jakimś słupem, dosłownie jak z słupem. I cały czas siedzisz w telefoniku i ty, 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 z przyjaciółeczkami i zajadasz chipsy po boku. Nie! Zostaw ten telefon, co ty sobie myślisz? Nie! Zostaw! Mam już dosyć tego.
Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Paula!
Po prostu mam już dosyć tego, co, jak ty się zachowujesz, naprawdę to jest żenujące.
Co ty robisz?
Co ja robię? Co ja robię? Twój telefonik wyląduje tam.
Co ty robisz? Oddaj!
Nie, nie.
Oddaj no Paula!
Jesteś nienormalna! Jesteś nienormalna!
Ej, chyba nic się z nim nie stało, bo spadł na trawę. Myślałam, że spadnie na płytki. Poczekajcie, wam pokażę. Myślałam, że spadnie tutaj, spadł na trawę, ale ogólnie... Mocna reakcja. Gdzie ty idziesz?
No co ty? Odkupujesz mi ten telefon, jak się gdzieś z nim coś stało.
Spokojnie.
I to po co ty nagrywasz?
Dlaczego nie?
Ale po co tak?
Żebym pokazała rodzicom, jaka jesteś, że najpierw mi zabierasz, a potem robisz takie sceny. Najpierw mi zabierasz wszystkie moje rzeczy, cały czas.
Jak to się otwiera?
Słodycze. Nie, ale nie możesz wyjść z domu.
No ale no telefon mi wrzuciłaś z balkonu! Gdzie masz swój telefon?
Zasłużyłaś sobie. Nie, nie mam nie, nie dam ci swojego telefonu.
No otwórz mi te drzwi chociaż, no!
Nie, oczywiście, że nie.
No mama!
Ja pierniczę. O, jak mi się wywaliła. Ja pierdzielę. No czekaj, Martyna, stój, no stój, Boże.
No co ty?
No.
Odkupujesz mi ten telefon. Odkupujesz mi go, jak mi się coś, jak coś się z nim stało.
Nie stało się nic, poza tym zasługujesz na to.
Odkupujesz mi go!
Możesz przestać?
Ale to nie jest mój telefon.
No jak to nie twój?
To nie mój jest telefon, no! Pewnie się z moim coś stało i go zabrałaś gdzieś.
No jak mogłam zabrać, jak przecież ty pierwsza wybiegłaś z domu?
Co to jest za telefon? To jest twój telefon.
Nie.
Widzisz?
Nie widzę.
Nie widzisz?
Nie widzę.
No co ty się śmiejesz?
<laughs> Posikam się bez kitu.
No co ty się śmiejesz?
Martyna! <laughs>
No co ty się śmiejesz?
Proszę.
O co chodzi? O co chodzi?
It's a prank, bro.
Czy ty, Marcin Dubiel, jesteś?
<laughs> Nie no, ale ładny masz telefon. No, no patrz.
Ale... Co to jest za telefon?
Telefon do testów.
Jaki telefon do testów?
iPhone jedenaście Pro.
Jaki telefon do testów?
No zobacz, telefon.
Ale o co w ogóle chodzi?
To był prank na tobie, że niby ci zbijam telefon.
Ale co to jest za telefon?
No prank!
To jest sztuczny telefon?
Nie, to nie jest sztuczny telefon, to jest prawdziwy. No jak widzisz, normalnie działa. Normalnie zdjęcia i wszystko. Nowiutki.
Nic się nie stało?
No, bo miał na sobie obudowę z mobilfox. Taką mega porządną obudowę. I ty masz taką samą, co nie? Tylko bez tego napisu. Ale masz taką samą, co nie? Tylko że ze słabszej firmy. I pamiętasz, jak kiedyś miałaś tą obudowę, spadł ci telefon dwa miesiące po komunii i ci się zbił? Pochwal się widzom. A ja mam też dla ciebie niespodziankę, bo przygotowałam też dla ciebie dwa takie case.
Powinnaś mi nie dwa, tylko pięćdziesiąt załatwić. Za to! Za to! Jak ty rzuciłaś ten telefon, jak trzymałaś mój telefon?
No bo do kieszeni się schowałam. Twój telefon teraz będzie się dobrze trzymał, będziesz miała dobre obudowy i teraz już ci się nie zbije. Dobra, moi drodzy, ja nawet nie zdążyłam kurtki założyć, ale mam też dla ciebie teraz taką niespodziankę, poza tym, że dla ciebie obudowy, które ci dam zaraz w domu, To jeszcze dodatkowo e, mam propozycję, żebyśmy zrobiły test wytrzymałościowy tych case'ów.
Ale nie z moim telefonem.
No, z tym telefonem. Bo to nie jest mój telefon, to jest telefon, który specjalnie przeznaczyliśmy do testów razem z firmą mobilfox.
Wiecie, że mój królik będzie miał e, za... Nie, nie Bazyl, nie Bazyl, mój. Bazylinka będzie miała za dwa miesiące urodziny, będzie miała roczek.
Film pod tytułem e, Zbiłam mojej siostrze telefon, tymczasem moja siostra. A wiecie, że mój królik będzie miał urodziny zaraz? Lecimy do testów. Uwaga, Martinez!
Ale co? O co chodzi? Co ty robisz, Paula?
Zrzuciłam tako. Jak chcesz, to możemy nawet na kamienie, na luzie. Proszę bardzo, cały i zdrowy. Trochę spalcowany, bo miałam brudne palce, w sensie ręce, ale jest git.
O! Ale jak to?
No tako, patrz, tako. W ten sposób.
A ja też chcę rzucić.
<laughs> No to rzucaj. Właśnie w ogóle mamy taki ten od yy, basenu, no.
Basenu. Gramy tym telefonem w piłkę?
W piłkę? No to dawaj. Jak?
Cały i zdrowy.
Ja bym poszła jeszcze na ulicę, żebyśmy zobaczyły na twardej powierzchni, jak to działa.
Dobra, ale jak...
Git! Czekaj, ja założę kurtkę, bo mi zimno. Tu się fajnie nagrywa TikToki, ale na telefonie, bo tak to mi twarz odcina. W sensie łeb.
Paula! Bił się!
Wbił się?
Nie, żartuję. Dawaj w okno, do, ba do, ba do Bazyla.
Nie, nie w okno, bo, bo z telefonem nic się nie stanie, a okno rozbijemy. W ogóle dzisiaj wyglądam jak menel, mogłabym rzec. Siedzimy w domu i tak jest wirus i tak nigdzie nie wychodzę, to po co mam się stroić, co nie?
O, policja.
Stroić to się będę na vlogmasach, które też na moim kanale będą. Uwaga, double prank na mamie.
Telefon się zbił.
Który telefon się?
Mój!
Martyna, no co, z jakim cudem się zbił?
No mój!
Martyna, wiesz co, to już drugi telefon.
Nie, no żartuję. <laughs>
<laughs> Double prank na mamie.
Hej, ogólnie to wiesz co?
Ups! <laughs> O!
O!
Chyba jest git. Jeszcze zaraz zobaczymy tył.
Ej, to to...
Paulina, no czyś ty zwariowała?
Mamo, na kamienie zrzucałem.
Nie zwariowałam!
Paulina, weź się uspokój. Nie, nie rób takich rzeczy. Paulina!
Wszystko działa, zobaczymy tu, ja jestem mega ciekawa. No aparaty też są w dobrym stanie. Ja się boję, co jest z plecami tego telefonu. Boję się, że tam coś może być.
Dawaj w samochód.
W samochód? Nie no, chyba kiepsko w samochód. Rzucaj, rzucaj, masz. Rzucaj w autobus. Nie, żartuję, żartuję. Pan z autobusu.
Taka pani się spojrzała.
No, ja się spojrzała, jakbyś miała rzucić zaraz.
No jak tata kiedyś jechała na wycieczkę autokarem, to podobno jak ktoś kamyka rzucił w okno i marzli przez całą wycieczkę. Pan, który prowadził, w ogóle nie zwracał na to uwagi. Oh my god, Paula!
Proszę bardzo, pięknie, ładnie.
Pękł?
O cholera, Martyna, to było mocne.
Tu jest tylko od trawy brudne.
Prośmy teraz. To jest tak dziwne, że to w ogóle nie pęka. Mój by po jednym zrzuceniu z takiej wysokości już by pękł.
Mój spadł z takiej wysokości i pękł.
No, Martyny telefon jak zrzuciłaś swój, to tak, tak w takiej, z takiej wysokości spadł. I zrzućmy go jak najdalej potrafimy. Zobaczymy, która dalej rzuci. Robimy zawody.
Kurde, Paula, ja się boję.
Elegancko, jest cały, cały i zdrowy. Nie wiem, czy jesteście w stanie zauważyć, ale tutaj już są widoczne pierwsze ślady użytkowania. Tu w rogu. O kurde. To może być ta chwila. Nie. Ej, ja nie wiem, jak to działa.
I teraz, i teraz z tego miejsca rzuć. Jak to jest kurde możliwe?
Jeszcze... O. Tutaj może aparat ucierpieć, bo słyszałam takie uderzenie w, jakby w aparat. Ej, no gicik.
Tutaj tylko na kejsie.
No na case'ie tylko tutaj lekko, no ale wiesz, jak tak rzucamy ten case w takie różne strony, no to się nie dziwmy, że też ten case jest trochę poturbowany.
No właśnie.
Normalna osoba, która korzysta z takiej obudowy, przecież nie rzuca tak telefonem, bez przesady. Jak widać, aparat też jest w super jakości. O, tutaj mogę też wam odwrócić specjalnie, więc tutaj też nie ma nic z aparatem złego zrobionego. Jestem ciekawa, czy jak zwalimy go z góry, to czy przeżyje.
A zwalamy jeszcze?
No i oczywiście, że tak. A ja się boję. Dobra, mam ten telefon. Zrzucamy. O Boże. Ja pierdzielę.
Nie, ja się boję, Paula, chodź. Ja! Jo, się kre... Nie zbił się, co jest? Cały i zdrowy. Załóż mi tą czapkę. Będę Billie Eilish prestiżowa.
Martyna jest fanką jak coś.
Zobacz tył, ja jestem ciekawa z tyłem.
Sprawdzamy tył.
Mhm.
Ja się stresuję szczerze.
Paula. Dyn, dyn, dyn.
Oż kurde, czuję, że coś jest tam.
Jest coś?
Nie, to były złe odczucia. Nie ma nic, żadnej ryski nawet. Patrzcie, jakie mamy piękne niebo.
Nie rób mi zdjęcia, ja źle wyglądam.
Możesz rzucić jeszcze raz. Ostatecznie. Uuu, ale trzask był.
Nie wiem, Paula, nie wiem.
Gicik. Schodzisz ze schodów tak jak gdyby nigdy nic, ale ups, telefon wypada ci z ręki w trakcie pisania z koleżanką. O, jaki huk. Ej, ja bym się bardziej bała szczerze o tą płytkę niż o sam telefon, bo to tak walnęło w tą płytkę. I tak jak obiecałam, te kejsiki lądują u ciebie. Proszę bardzo, możesz sobie otworzyć, zobaczyć, jakie wybrałam dla ciebie wzory.
Dobra, ten pierwszy.
Mam nadzieję, że ci się spodobają, bo tak w twoim stylu chyba są. Plus jeszcze w opakowaniu masz szybkę na telefon, w jednym i w drugim, zabezpieczającą, także taki cały zestaw.
Ten pierwszy. Ten pierwszy.
Z Billie Eilish, twoją ulubioną. Tutaj jest szkło hartowane, także teraz będziesz też miała dodatkowo, dodatkowe zabezpieczenie na telefon.
Teraz ten cake. Ja się boję.
Ale ten jest ładny, ten mi się wydaje, że fajny.
A ten jest ładniejszy od tego?
Z Billie Eilish, no mi się bardziej ten podoba, tak szczerze. No bo ja też nie, jakoś nie lubię bardzo Billie Eilish. Wszyscy, wszyscy lubią jej piosenki, ale wiesz, jakby nie jest moją idolką.
A jakbyś była mną, to który jest ładniejszy?
No ten będzie pasował do twojego obecnego outfitu, tak myślę.
Różowy?
Zobacz. No ten jest śliczny według mnie.
Śliczny!
No i zobacz, jak ładnie wygląda też, no zobacz, atomówka, tylko że to jest trochę inna.
O wow! O wow!
Mam dobry gust. Miałam się ciebie zapytać, jakie byś chciała wzory, ale stwierdziłam, że już wtedy się skapniesz, że planuję coś zrobić. Więc, więc cię nie pytałam i sama ci wybrałam.
Wow!
Jesteś zadowolona?
Bardzo.
No to co, to papatki?
Papatki!
Papatki, widzowie! Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i komentarz.
Tam na dole.
Dobra, buziaki!